O kurwa, jeszcze na ten bootcamp tyle wyjebane było hajsu. My tydzień bootcampowaliśmy przed tym, to było przed lanem w Płońsku, gdzie wyjebaliśmy w ćwierćfinale. Gdzie te mokasyny zajebiste były, kurwa, biorę takie na wakacje, będę pomykał. To był dobry kawał buta, to był dobry but, naprawdę to był dobry but. To był takie aladynowe laczęsy, no. To był dobry but. To był dobry but. Ten but był dobry, naprawdę. Może niewygodny, ale dobrze wyglądał. Jakiś nam kupił ten, wszystko mieliśmy, jedzenie, pizzę, kebaby. Trenowaliśmy, opierdalaliśmy się i nie tylko. No i w ćwierćfinale odpadliśmy i chuj.
Wszystkie
No wtedy jeszcze kawy nawet nie piłem. Kiedyś to byłem, nawet kawy nie paliłem. Ale na lanach papieroski podpalałem, ale kawy nie piłem nawet wtedy.
taktyki dopracować, wszystko sobie na spokojnie, no jest super.
Oj, tylko Jezuskie! Ale kiedyś byłem, Jezus! Ale patrz jak se patrz jak kryka se! Patrz jak se siedzi, jak sobie gra na komputerze. Ale włosy... Kiedyś... Oj, dobry grzywek. Mhm. Zobacz jak se gram.
Wszystko, czego nam potrzeba, niczego nam nie
Oj, chyba za zero się wyjebałem. Dobra, Tecek, trzymaj się. Oj, chyba się wyjebałem za zero, bo mina jakaś...
brakuje.
Ale jakiś byłem z ryja taki fajny byłem wtedy.
Super sprawa, no naprawdę. Takie lokale są bardzo przydatne.
Tak niedawno jeszcze takie czasy były.
No wszystko można sprawdzić sobie,
Tak szybko to wystrzeliło ten CS. To jest przecież 15 rok. Kurwa, ile minęło, a teraz kurwa każda drużyna prawie w Polsce ma pensję. Po $1 000 000 kurwa na turnieju. Gdybym kurwa wiedział, to bym grał w grę.
jak kto sobie wyobraża, tak?
Oj! O! Ale byłem kiedyś. O Jezus! Ale kiedyś to było aż... Na pamiątkę sobie... Ale kiedyś to było. Ale kiedyś to było. O Jezus.
Okej, następne
Zobacz. Jak sobie na tapetę to ustawiam. Ale kiedyś byłem. Ale kiedyś byłem gracz.
pytanie. Teraz może zapytam się chłopaków o waszą organizację, a tebe łączyć.
Kiedyś to byłem.
Jakie są ogólne wasze wrażenia z kontaktem z organizacją?
I patrz, teraz będzie Jan.
Wy macie kontakt do MMS-a?
<laughs>
No więc tak, rozkminiać nad innymi organizacjami nie ma sensu.
No patrz!
Wydaje mi się, że
Bo jesteśmy patriotami, mieliśmy wiele propozycji, ale wybraliśmy tą polską.
dostaliśmy taką ofertę, że moim zdaniem nie było nad czym myśleć. Po prostu przyjąć.
Pominięty. <laughs> Michu! I teraz... Nie wiem, to Gimpek to jest na twoje odpowiedzialność. Innocent Matthew Szpero. Dobrze, reżim twarzy zakrył. Projekt, jeśli chodzi o serwer GTA, to stanął w miejscu, ponieważ dwie osoby, które główne zajmowały się pisaniem i dokończeniem kodu, dokończeniem pisania kodu, tam niewiele zostało, ale do jednej osobie wróciła choroba, zaczęła brać takie leki, że średnio mu może teraz kod pisać, bo się nie może skupić. A jeśli chodzi o drugą osobę, to ma bardzo dużo pracy. Tak, ma dużo pracy, że w domu, jak wraca do domu, to nie może się zająć tym pisaniem kodu, tylko również pracuje. Także na razie trochę stanęło to, trzeba poczekać, jak się to ułoży, zobaczymy. No nie wiem, chyba że ktoś się znajdzie, kto umie pisać. Humor, wpadki, inteligentne odpowiedzi w programach interaktywnych, część piąta. Polecali mi to bardzo, 600 tysięcy wyświetleń. To więcej niż mają moje wszystkie filmiki na YouTubie. Także to musi być dobre. Zaraz wracam. Życzę powodzenia w rolowaniu. Ta Paweł i Paweł ma jeszcze jedno, jak zabija, to zawsze rył otwiera, jak zabija kogoś, robi tak. Jak ryba. <laughs>
Dawaj, Patryk.
A to on umie naśladować, umie. O, jest Pawko! <laughs> Halo, Pawko. Ale Pawko, ty masz, ja to już też przyuważyłem kiedyś, ty zawsze masz skupienie? Jest, jak jest frag, jak zabierz, to jest tylko... Przy każdym fragu, o, jak ryba robisz tak.
<laughs> Co? No to...
Ja bym zaczął tutaj wygrał 15-0, potem jedną rundę.
Size 3, G -2, style 4.
Na ścianę Ekstremalne.
Thickness 0. Kolor customowy.
Jak już się młyn robi.
Czemu mnie to plecy? No dobra, no jednak kurwa plan nie wyszedł.
Wyjebałem się trochę w plecy.
Nie ma jednak na tesie, kurwa.
Dobra, tero lepsze.
Pejnozord, kurwo.
Rupik elo! Dzięki za drugi miesiąc. Ważne, myślałem, że go w plecy zabiję, no z lewym dwa razy.
Dobra. Tak. Jeden garaż.
Na górze, na górze, na górze!
Ej, na górze, cały czas, cały czas.
Plecy.
Jebiemy go, dawaj.
Jazda, kurwa.
Kurwa, chciałem ja Pawka zabić.
A, chciałem już od toru, żeby nie dojechali.
Nie interesuje mnie to za bardzo.
No niestety to zrobiłem.
No pomóż!
Jeszcze jeden.
Streamerowi chcecie jako fragi dać? Czy chcecie go rozkurwić?
Rozpierdolić.
Nie rzucałem kurwa nic.
Agresywnie!
Dobra, jadę.
Jademy z nim!
Bity.
Kurwa mać, musiałem ja zginąć. Jest? Nie no, na imię dobrze grałem. Przecież grałem na imię z Destroyem i go rozjebałem. Tam remisowo było, ale... Aimowo dobrze pykaliśmy.
Dzięki.
Destroyem i go rozjebałem. Tam remisowo było, ale... Aimowo dobrze pykaliśmy.
Dzięki.
Kurwa góra.
A kale się na tym gdzieś przy mainie.
Z Destroyem raz go z Destroyem wygrałem nawet wysoko, więc to nie kwestia tam aimowa czy coś.
Eko mają czyste raczej. Chociaż,
Po prostu głupie rzeczy robię często w grze.
A ja dzisiaj się śmiejesz na rampie i to zajebałem.
Ja się jeszcze spokojnie, jeszcze się odkuję w tym meczu, jeszcze wyprzedzę Painozorda. Nie przejmujcie się. Tylko przestanę gadać, skupię się. I chuj, znalazłem im mecz, kurwa. Bo jakiś kurwa nie wszedł.
No.
Znalazł wam mecz?
Tak.
Jebać mój komputer, kurwa, gówno
Kto nie wszedł, kurwa? Ty, Pączek, nie wszedłeś?
Kurwa, komputer...
A gówno mnie to obchodzi, kurwa! Mecz mi teraz znajdź!
Ja ci wytłumaczę ci, to się...
Mała, 50 ma.
Po headzie SK, no kurwa mać!
Elka.
Check oil.
Jeden Elka gdzieś był.
Co to jest?
Palę.
Znajduję
Idę krótko na krótko.
Flashba.
No sticko gdzie jest?
On noga coś, nie? Flash.
Tak.
Może być CT krótko gdzieś.
1 HP ma repo, no!
Dwóch od noga.
Sandwich.
1 HP repo ma.
Deska jest tam? L.
Ale mi wypierdolił chyba.
Ja sobie kontroluję, bo.
Mogolowy się.
LK.
Alka. Uuu!
Weź stronę do eski WP, dobra?
Tak, Drugi. LK, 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 WP, LK, WP.
Proszę go.
Mam go w plecy.
Koniec już za szóstką. Jebany zwierzę pierdolone.
Leżę
Jeszcze jeden LK chyba.
LK wysypa go. Dobra, cało się.
No nie, no został jak Mołotow leci na pizdę stoi. Olof, awpa.
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take.